Misterny plan jest taki. Będę z Kokoszem i z Bitejem napierdzielał w talizmana. Kompletna wojna. We trzech.
No dobra, to zagram czarownicą.
Wszyscy magami idziemy zajebiście.
O, ty, ale wybrałeś dodatek.
Czego jest pani iluzji?
Bo wybrał trzech, e, czterech graczy.
Aha.
A nie trzech.
Aha.
Pieniądze?
Tak. Zapomniałem e, sprawdzić, czy nagrody są i okazało się, że są, więc...
Kurwa.
Ja muszę...
Na talizman?
Nie, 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 nie. No.
Już myślałem, że te...
Człowieku, nie ogarniam. Nie ogarniam. To się odpaliłem po jakichś czterech miesiącach. Kurna, nie ogarniam.
Bity się nie może zdecydować, czy grać kobietą, czy facetem.
Nie, już.
<laughs>
Nie, wziąłem, wziąłem czarownicę, jest dobra na złych.
No obaj jesteśmy źli.
Właśnie. <laughs>
<laughs> Wszyscy jesteśmy chyba źli.
Na dobrego muszę wyrzucić szóstkę, na neutralnego piątkę albo szóstkę, a na złego cztery, pięć, sześć mogę wyrzucić.
Żeby co mu zrobić?
Żeby go omamić.
Teraz się, szczerze mówiąc, myślałem, że trochę inaczej to dzisiaj wyjdzie i inaczej będę miał okazję to wszystko poustawiać, ale jakoś się nie zebrałem, żeby zrobić to odpowiedzialnie i się przygotować.
Jesteś leniwym chujem.
No? <laughs> Pewnie, że jestem.
Dobra, może odpalimy, co?
Dobra.
A, kogoś jeszcze wybiera.
A myślałem, że wszyscy będziemy źli.
No, zepsuł cały plan w pizdu. Oczywiście musiał wziąć dobrą postać. Coś dużo osób się nagle pojawiło, mimo że nie streamowałeś pół roku.
Właśnie zawsze jak się po pół roku odpalam, to jest <laughs> dużo osób.
Streamuj raz na pół roku, na pewno się wybijesz.
Tak.
Dobra, a którą tam kartę, jaką tam opcję wybrałeś? Bo tam były jakieś opcje, a nie czytałem, co wybrałeś.
<clears throat> Umarli wysysają, wysysają z grobów. I to dobrze, tak, dobrze przeczytałem.
Wysysają z wyrobów.
Umarli wysysają.
Okej.
Wysają. No dobre, dobre tłumaczenie, może...
Wysają.
Wystają, czy co?
Nie, kliknij sobie tą czwartą zakładkę na dole i faktycznie tak.
Wystają.
Ja się zastanawiam, czy nie zacznę po angielsku grać w tą grę.
O, chłopaki, HebbY streamuje.
Przerażające, nie?
Co?
No nie.
Dzięki za bitsa, <laughs> Arsi. Przychodzi baba do lekarza z pilotem w dupie i T V w rękach. Na co lekarz mówi, proszę się obrócić, bym mógł przełączyć kanał, bo zaraz będzie lecieć rancho. Nie, to dlatego, że badumc mam w tym, w dźwięku na e, bicy.
Czyli Axi wydał pieniądze, żeby napisać żart.
Jeden cent.
Aha. O kur...
Nie, sorry, on wydał dwa centy, ja dostałem jeden.
Yeah! To, to czemu w takim razie ja kupowałem D L C-ki? <laughs> Fajne. Wezmę.
No mogłem przeczytać może, żebym <laughs> wiedział, czym będziesz na, nie napierdalał.
Daję plus jeden jako miecz, ale jak szóstkę wyrzucisz, to daję plus dwa.
Iii.
Ale to dobra broń na start.
No. To dobrze, że akcji z nami nie gra.
Ha! E, wylosuj mieszkańca, okej. Zamek miasto wioska. Możesz zapłacić budowniczemu do, za każde wydane dwie sztuki terenu osada po stronie... O!
I chwila, to my gramy teraz w Settlersów?
No.
<laughs> Ja.
Kurwa, Monopoly się z tego zrobiło.
Co?
<laughs> Monopoly.
Monopoly się z tego kurwa zrobiło.
Nie Monopoly, e, Monopoly, R T S-a mamy.
Tak.
Nie, no bardziej Monopoly, będziesz stawiał domki na mapie.
Ej, to jak stanę na kapliczce, to mogę tam rozszerzyć świątynię? I w ogóle tak teraz patrzę na portret mojej postaci i wygląda trochę jak Sid. No zobacz na, na jego twarz. Znaczy, no może Sid nie miał takiego pokaźnego czoła.
Jego? To
To jest on.
No.
jest on?
Jeśli mi powiecie, że tak wygląda kobieta, to...
Ciężko powiedzieć sobie.
Bardzo, <laughs> bardzo nieatrakcyjna kobieta, ale tak.
Yy, na napierśniku nie ma bubholderów, więc to jest on.
Akurat napierśnik jest zasłonięty ręką.
Nie.
I, ta, i tam może coś być. Faktycznie.
Nie, bo drugi widzisz prawą
Chuja.
Dobra, nie.
stronę napierśnika.
Chuja widzisz.
No chyba ty.
Może być płaska.
<laughs> No to jeżeli chuja widzisz, to to już by coś determinowało na ileś.
Ty co to tam za trzecia postać się pojawiła obok ciebie? Har...
To mój towarzysz, nie wiem.
Harbinger.
Los mieszkańca.
<laughs> Skyrima teraz wtedy robisz, co?
Inkwizytor, kurwa, jestem wiedźmą, co ja żem wylosował?
<laughs>
Przychodzi baba do... Ba, no. Przychodzi baba do lekarza z telefonem w dupie, a lekarz na to, to pani taki numer wykręcił. <clears throat>
Takie trochę z dupy te żarty.
No ten akurat bardzo.
No. Ktoś nie powinien zostać kome- komediantem, czy jak się to tam nazywa? Komikiem, a.
<laughs>
Słowo mi...
Chomikiem.
Komediantem.
Z, tak.
Komeda, komendantem, komediantem.
Komendantem, kurwa.
Skądś ty bitej wziął tego Mojżesza?
Nie wiem.
<laughs>
Przyjebał się.
Dodałeś jakiś dodatek, który modyfikuje nie wiadomo jak grę.
Panie, ten starzec się do mnie przyjebał tak samo jak pan. Co to się tam na dole pojawiło?
O, ty. Yy.
Gnamir.
Bestia. Nice.
Starożytna bestia. Pół bestia, pół nie bestia. Straciłem życie?
Dobra, nawet nie jesteś w stanie porównać się do poziomu Walaszka z takimi żartami, a próbujesz. A to nie jest wysoki pułap, człowieku.
Dole.
Fajna karta.
No, nie, nie wiem, co bym musiał wyrzucić.
Przydałby nam się dzień. Proszę, ty jesteś dobry. Zapierdalaj, żeby zrobił się dzień.
To jest, ja się identyfikuję jako Lucyfer.
O, idealnie. <laughs> Może być remis.
<laughs> Remis.
Zadowolony.
Anioł heretyk?
Anioł Hered. No to to jest Lucyfer. To, to, ktoś ci odebrał fuchę.
Duchy i nieumarli mają plus jeden do ataku.
Zbierający wodę. Ogromna, e, ogromna powódź zalewa całe królestwo. Wszyscy poszukiwacze rzucają jedną kością. Każdy poszukiwacz z najniższym wynikiem traci swoją następną turę.
Ale ja mam skrzydła. <laughs>
<laughs> Zmokły.
Zamokłeś.
Nie.
Oż ty.
Tak.
<laughs> To jestem ja. <laughs>
<laughs> No, to... <laughs> Ciekawe, czy w dwóch możemy stracić turę. <laughs> A, jest!
A, mogłem sprawdzić. No to, to ja sobie posiedzę.
No cóż, HebbY. Tury do uzyskania kolejnej starożytnej bestii. Trzy. Kolejna starożytna bestia. Nugus... Nugusha. Nie wiem, co to jest, ale wygląda kurwa jak połączenie.
To masz w ogóle napisane. A widzę.
Co chyba sześć tur będzie nowa bestia na mapie. <laughs> HebbY rozwija swoje miasto.
Stronghold Crusader.
Kurde, ja się nie spodziewałem, że będziemy grać w cywilizację. Zauważyliście, że same jakieś negatywne zdarzenia mamy?
Odpaliłeś jakieś bestie, jakiś koniec świata. Negatywne zdarzenia. Wow.
Wiesz, jak unikacie stawania na tych polach, no to kilka razy ktoś mógł stanąć na tym polu, gdzie masz skarb jakiś i dwa razy widziałem, że ktoś nie poszedł.
Na jakich polach? Raz po, tam poszedłem, raz tylko mogłem tam kurwa pójść, to jak poszedłem, to ten, to kokosz na mnie wrzucił wszystkie te, wszystkie karty zdarzeń.
Wolę na puste pole. Ale co to ma do rzeczy? On ci to rzucił, bo, bo rzucił.
Ale to zablokowało mi stanięcie na tą kartę. Nie mogłem wziąć skarbu. A innej okazji nie miałem.
Czy, czekaj, kogoś nie może teraz kapliczki od, <laughs> odwiedzać jako ten, jako anioł, okej.
<laughs> Tak.
To fajnie masz.
Do kapliczki nie mogę chodzić, do cmentarza nie mogę chodzić.
No to teraz <laughs> powodzenia.
Aaaa. Was ist das?
Moc też się liczy, możesz na moc go wziąć.
Zajebiście, HebbY.
<laughs>
Dużo mi to da, wiesz?
A tam narzekasz. Jakby duża różnica była.
No i chuj. No i kolejny omen do talii.
Właśnie nie, zabrałem jeden omen, były trzy i tego dodałem do tego, do talii.
Bitej, jak wychodzi, jak wychodzi nowy omen, to poprzedni się deaktywuje.
Przeczytaj co.
Są trzy już.
Srał się pies.
<laughs>
A ciebie babcia.
No niezbyt możliwe. A nie w sumie mają tego, wyssanie umarłych.
Babcie? <laughs> Nie wiedziałem, że babcie mają taką umiejętność.
Powrót zza grobu.
A, czyli bitey będzie rozwijał miasto. Dobra.
<laughs> On burmistrzem będzie. Ja wioskę, on miasto.
<laughs>
<laughs>
Tylko czemu to miasto za burmistrzem płonie?
Oj, zostałem zignorowany, może być.
Miałby nie.
Co zostałeś?
Zignorowany, nic się nie dzieje, także jest. O, balon
Praktycznie bez snu.
Ja pierdolę.
zapierdala.
<laughs> Kurwa, sprint! <laughs> Bolta żeś mu odpalił?
Gigantowica, no.
<laughs>
Co to było?
No Giga Kubica, no. Pół toru z mapy ściągnął.
<laughs> On wszystko zabrał na jedną tą?
Klucz do bramy Hadesu.
<laughs> Czy po, się tego pozbył?
Nie, ale to, ale przypomniał mi się ten filmik z Giga Kubicą, gdzie wiesz, gdzie strącał wszystkie inne te wyścigówki.
<laughs> Your Uber is here. <laughs> I to jest od Archiego akurat. <laughs> Co robi to trzy razy zabawniejszym. <laughs> W końcu dobry żart. Płomienie z niebios pochłaniają boractwa chciwych.
Hmm.
Każdy poszukiwacz musi odrzucić jeden ze swoich przedmiotów.
Kurwa, był już piąty znak, teraz drugi, co to za kolejny?
Biteju, co wyrzucasz? O kurwa, chyba jelito.
Nie no, siedem i pół bym powiedział. Hmm.
Co za różnica pomiędzy tym skarbem a tym? Starożytny relikt?
Jeden jest wielorakiego użytku.
Talizman.
Wielo...
Bo widzisz, na tym szarym jest, że po otwarciu skrzyni rozpada się na stosie kart odrzuconych.
Kok... Kokosz.
Co?
Wielokrotnego, nie wielorakiego.
Wielokrokiego, kurwa.
Po otwarciu skrzyni rozpada się na stosie kart.
Wieloraki znaczy, że...
Nie, to tamta skrzy skrzynia skarbów się też rozpadała, też znikała, nie?
Zacza...
Dobra, to wezmę ten, bo szansa na talizman.
Ale na tamtej też masz szansę na talizman.
Jebał ci pies.
No i wiesz, ty do Furasa mówisz, więc on to lubi.
Eee...
Je, jebał ci człowiek. <laughs>
<laughs>
Jak śmiesz!
Z takim transparentem pójść na konwent fury.
<laughs> Jebał się człowiek.
Aha, dobra, na źródle przeciwnicy mają plus jeden. A, ale odzyska jeden punkt życia i wylosuj dwie karty.
A modyfikator tylko trzy.
Co to jest?
<laughs> Podstawowa siła biteja tylko trzy.
Tak, o, tylko, o kurwa. No to jebą.
A mogłeś to uryrzeć.
Kurwa, i wyleczyłeś siebie, wyleczyłeś mnie i teraz znowu zadasz sobie obrażenia i mi.
Mam pomysł. To, to wszystko to jest pancerz. Zobaczmy, co z tego wyjdzie.
Jak wyjdzie ci miecz, to... <laughs>
<laughs>
A, naramienniki.
Ale nie wiem, dlaczego to połączyłeś, bo to przecież składa po prostu trzy możliwości, w sensie trzy opcje zawsze.
Ale spójrz, co mu te naramienniki teraz dają. Jeśli przegrasz walkę i masz właśnie stracić punkt życia, rzuć jedną kostką.
Okej.
Jeśli wylosujesz dwa lub więcej, nie stracisz punktu życia.
O kurwa!
<laughs> Bitey właśnie stał się nieśmiertelny.
<laughs> To teraz się zaczął wyścig na to, kto może mu najszybciej <laughs> zajebać ten item, zanim on zdobędzie przedmiot yy, sprawiający, że nie da się mu nic zajebać.
Co by on poskładał, jakby miał mitrila. O, o, o.
Trybik! <laughs>
Eee, mogłeś do tego, a ty nie masz... Hmm.
Nie masz złota, a mogłeś do tego, do yy, potwora pójść do bestii i dobić bit terror, proszę.
Nie mam życia.
Przecież taki miałeś plan.
Nie chcę y, tracić H P, bo też mogę łatwo paść, ja mam fajny item.
Nie, tam narzekasz.
Ale i tak się sam zabiję, po co ja mam cokolwiek robić?
Tak naprawdę teraz... Teraz Bitejowi ciężko będzie mnie zabić, bo ma ten, <laughs> te swoje naramienniki, kurwa, odporności na wszelakie obrażenia.
Kurna, faktycznie on jeszcze mógłby tą bestię pokonać.
Na co ja rzucam?
Nie, nie mam bladego pojęcia. Na deszcz meteorów. Nie wiem, czy to dostaniesz w pierdol, czy ja.
O.
Bit, a, HebbY. Ile ty wyrzuciłeś?
Jeden.
Aha, znowu.
A.
No.
Ja pierdolę.
Terera mnie bardzo nie lubi.
No.
A wy nie pomagacie.
No.
To mieliśmy?
<laughs> Nie.
Nie przypominam sobie. HebbY!
Ech.
No, sorry, ale ty jesteś cały czas blisko wilkołaka i na, na ciebie mogę jako jedynego gracza rzucić.
No, nie ma sensu używać na puste pole.
No. Jeszcze raz?
Tak, bo wyrzuciłem dwa, a nie mam punktów losu.
A.
Nie wyrzucę jeden teraz.
I chuj, jeden. A nie!
O kurwa, critical hit.
O chuj.
Jest! W końcu coś dobrego, ja pierdzielę.
Yeah!
Szkoda, że nic nie dostanę za tą walkę.
<laughs> No nie.
Jeden mak chodzi jak pancernik, drugi <laughs> jebie z siły. Coś tu zaszło nie tak.
Następny starożytna bestia. Sus.
No kurwa, bitej jebie obszarówką.
Nie wiem, co to robi.
Co zrobiłeś?
A, masz proroka.
Nie. Rzuciłeś gościem?
<laughs> Na dystans.
To nie krasnolud. Bitej. To
Nawet nie wiem, co tam wylosowałeś <laughs> ostatecznie.
Też nie wiem, co się kurwa stało, szczerze.
Rzuciłeś we mnie prorokiem i on coś przepowiedział. Tylko <laughs> ja nie wiemy co, bo nie przeczytaliśmy.
Poszedł do chyba i panie, dać pan pięć złotych. W sumie jak się trafią te znajdźki, to to królewsko mocna postać. Robisz sobie przyjaciół z mieczy.
Serio?
Na pewno nie wyślę go do siebie, sorry.
The prophecy is true. I znowu HebbY mu zajebie za trzynaście.
Nie, teraz wyrzucę jeden. Ja zaraz wyrzucę jeden.
Da. Tak?
Jakim cudem?
Kurwa, to przez to, że z akcją konwersujesz.
Jesteś chujowym prorokiem po prostu.
<laughs>
Nie, znając życie,
O chuj!
O!
jak...
Ała!
O!
I dobrze.
To jest przerażające, jak to się zaczyna ruszyć po mapie.
Teraz... Z racji, że teraz z wilkołakiem mi dobrze idzie, no to jak będę potrzebował przeciwko rzeczywistemu przeciwnikowi, żeby mieć dobry rzut, no to dostanę wciry, dostanę jeden.
Przestałem słuchać, kiedy zaczął pierdolić.
To sam siebie nigdy nie słuchasz, co?
A ty sam siebie słuchasz? Co, lubisz słuchać swojego własnego głosu, co?
Kurwa, jestem streamerem.
<laughs>
I wóz parowy.
O chuj.
Ściana ognia, wóz parowy. Herold tu, co?
Combo breaker.
W jakim uniwersum my żyjemy?
Rzuć kością. Jeden.
Jest! W końcu wilkołak nie na mnie.
<laughs> Spokojnie, jest w pobliżu. Ja się...
Uuu, w końcu coś fajnego.
W, ko- w końcu cmentarz, hurra!
Ej, ej, chcę odzyskać punkt losu.
Ale to się zmieniło tutaj, tutaj teraz losujesz mieszkańców, nie?
Tak.
Ja pier...
To na wszystkich tak jest, nawet w miastach nie możesz iść do tych wróżek i tak dalej, co zwykle chodziliśmy.
Ale masz.
Mogę odzyskać.
Czekaj, czekaj. Rzu- Chwila, rzuć jedną kością. Czemu tam była nagroda za siedem oczek? <laughs> Co to miało znaczyć?
Nie wiem. Meme Boy, e, dlaczego u nas jest tak mało modów w tym talizmanie? Bo e, jak odpaliliśmy raz wszystkie, to za chuja nie wiedzieliśmy, co się odpierdala. Więc robimy tak, że gramy teraz y, po jednej partii w ekipie, dodając po jednym modzie.
Mapa była cztery razy większa. Co za łapsirdak.
Uff.
Też bym się... O!
O, what?
O!
Gdzie ja zapierdalam?
O!
<laughs> Ja nic nie robię, rączki mam tutaj.
O, ja też. O chuj.
Bitey is gone.
No. No to fajna rozgrywka.
Podoba mi się ten dodatek, bardzo fajny dodatek.
<laughs> Teraz mam dylemat, bo obok mnie leżą fajne itemy. Ale
Nie radzę.
Bestia pilnuje mo- mojego tego skarbu.
może się ruszy do mojej tury.
No na ciebie.
<laughs> Perhaps. O kurwa, ale chaos.
Chce mi się... Co, atakujesz bestię?
O! <laughs> Good luck with that, wiesz? <laughs>
Bitej,
Automatyczna przegrana.
Automatyczna przegrana.
bitej, spójrz na górę obok kostki, ile on ma modyfikatora.
Ma, mam automatyczną przegranę, widzę to. Ale patrz, ile wyrzuciłem.
Nice.
Zajebiście, zobacz, ile on wyrzucił.
Nice! <laughs>
No.
<laughs>
Czy tam dopiero dojść?
Jebany.
No i chuj, stracę jeden punkt życia, ale w następnej turze będę próbował pójść na Jurasusa i tak. O ile on mnie sam nie weźmie. <laughs>
Już cię bierze.
Oczajnie, wysają.
Wysra... Du... Duchy i Niemcy przeczytałem. <laughs>
Duchy nie, Niemiec.
Duchy i Niemcy mają dodatkowe punkty losu, tak.
<laughs> Duchy i Niemcy.
Tak.
<laughs> Dokładnie oni. A, a już nie mówiąc o duchach Niemców, nie?
Tak, no oni wtedy mają dodatkowe dwa punkty. Fajna bestia do nas dołączy.
To jest
Nie, bo twoja.
demon lenistwa. O, to ja.
Grzmiący kij.
W rzucie kością walce możesz... Okej. Czyli po prostu shotgun, w który możesz wpakować jakiekolwiek śmiecie. Uuu.
Gratulacje, zabiłeś się.
Dobra, idę srać.
Blunderbuss.
Aha. Mamy przerwę półgodzinną. A kwestia jest taka z tym wykluczaniem, że no... Może będę coś z tego kleił. Streamu, w sensie z tej gry. Więc zobaczymy. Trochę tak średnio wyciszać. Może się przydać. Bo od tego ma się kolegów, żeby ich używać, wiesz jak to jest. Kurwa, to bardzo źle zabrzmiało, nie? <laughs> Nie wykorzystuję kolegów, <laughs> żeby nie było.
Jakaś możliwość, żeby całkiem przegrać?
Chyba ileś razy tylko można zostać wskrzeszonym.
Już sprawdzę na necie.
Święty dzień, jestem zły. Już wiem, że nie mogę użyć karty. Po odkryciu tej karty odwrócić czasu na stronę dnia, po wykonaniu rzutu na modlitwę. E, może nie jest aż tak źle.
Kurwa, ale ten y, Jurasus to chyba zamieszkał już na tych moich temach.
A on się w ogóle porusza?
No on się stamtąd nie ruszy. Nie, on się nie rusza, on przyciąga.
Hmm.
No.
Dobra, to musimy sprawdzić jego zdolności, tak?
szesnaście bazowych punktów mocy.
A i bonusy?
No właśnie łącznie z bonusem ma szesnaście bazowych.
A. A siła?
Siła nie wiem, bo bitey z nim walczył tylko na moc.
A, kogoś w ogóle do środka wszedł, nawet nie zauważyłem.
<laughs> Wyszedłem. <laughs>
No. Czego to wygląda, jakby ktoś przykleił czyjeś zdjęcie na tego?
<laughs>
Może w końcu pójdę odzyskać swoje rzeczy.
Ja bym chciał swoje, kurwa. Ale chyba ich nie odzyskam.
E, on ma dziewięć siły.
O jest. dziewięć punktów siły. Ale pytanie, ile ma modyfikatora? A nie, to ma dziesięć siły.
No.
Bo modyfikator ma jeden i na siłę, i na moc. W ogóle zauważyliście, że ten skoczek, co nas ścigał po mapie, <laughs> przestał się ruszać?
Ja nie wiem już, co się dzieje na tej mapie.
On tam... O kurwa mać. No to fajnie.
O.
Jest szansa. Nie ma szansy. Jest szansa. Nie ma szansy. <laughs> Dobra, no bij mnie.
To jeszcze nie ma.
No to bitey jest y, wolny.
Dlaczego?
On nie, on nie dostaje w, w twarz. No bo wszyscy w tej krainie, no to tylko my tu jesteśmy.
A.
<laughs>
A, bitey już w środku jest. Ja nie
No rzeczywiście.
Tak.
zauważyłem, że on speedrun robi.
Ledwo co się odrodziła, już jest w środkowym strefie.
No co mam robić, no?
Próbuj wygrać.
No właśnie. No, <laughs> chyba bardziej próbuję niż ty.
<laughs> Szczerze, ja próbuję zdobyć punkty, bo chcę którąś z bestii położyć.
Ja bym chciał swoje itemy, ale ich nie odzyskam, więc stwierdziłem, że pierdolę i spróbuję zajść jak najdalej. Trzeba to wygląda, jakby ktoś swój ryj na, na postać w starym y, M M O R P G wstawił.
Hmm. E, w sensie ten awanturnik, tak?
Ty nas nada awantury. Tak.
No cóż.
A.
Tak jakbyś kurwa do Metina wkleił tego, sw-, swój twarz. Swoją twarz na jakiegoś woja czy coś.
No.
<laughs> Wkleił swój twarz. O, bitey twój fetysz jest następną bestią. Próbujesz oswoić?
Mhm, już.
Kurwa, chciałem na trybika.
<laughs> Spudłowałeś.
<laughs> Patrzę, trybik jest. O, fajnie, pójdę sobie trybika.
<laughs>
<laughs> Nie ma trybika. Jest starożytna bestia za to. Fajnie, nie?
Ty.
Masz automatyczną przegraną.
O, automatyczna
Więc
Ty ten... Ten trybicz to jest tak mechaniczny, nie? No. Dlaczego przede mną jest wielki robot?
No.
<laughs> O, smok.
No, no smok.
To trybicz musi być.
A, a, wie, a wiesz, co teraz będzie? Teraz będzie jeszcze pająk. Teraz w ogóle zauważyłem, że tu są dwie starożytne bestie. <laughs> Ja pierdzielę.
Szósty znak. To z nim wszelkie choroby i zaraza. Każdy siły lub mocy na... Aha. No to jeszcze dostaniemy...
chyba już wolałem smoki.
<laughs> Strać...
Trać zręczność? A.
Co?
<laughs> Zręczność.
A.
Strać co?
<laughs> Chyba cnotę, kurwa. A, aha, to coś...
Nie, dobra, ta gra to już się męczarnia robi, a nie, nie gra.
A tam narzeczasz.
Body.
Pewnie zawsze narzeczasz.
A to HebbY wybierał, ja się zastanawiałem, co wziąć.
<laughs>
<laughs>
Tak samo jak z trybikiem, co?
Tej. A tu widzę, że każdy ma in, inne losowanie.
Nie, technicznie ma bitey to samo co ja, tylko dobrał mu jedną kartę.
<clears throat>
Ty kurwa, a mogę to użyć na tych?
No najpierw musisz coś wyrzucić. Bo ty pod, podniosłeś moje przedmioty i masz dwa przedmioty z klątwą.
No.
<laughs> Ty, ty, ty w sumie miałeś o tyle dobrze, że ty straciłeś siłę, a nie moc.
Współczuję.
Ja straciłem siłę, na której bazuję.
Ja chcę podbić sobie siłę, żeby pozbyć się jednego z tych, jednej z bestii.
Ale ty u nich wybierasz, czym chcesz walczyć, czy mocą, czy siłą.
Tak, a chcę walczyć z bestią, która jest słabsza na siłę.
Co, chcesz podnieść na ramienniki Biteja?
Też.
<laughs> Ej, w sumie...
<laughs> Nie, tam po prostu najłatwiej będzie się dobić, bo on przyciąga.
Ale tam jest zajebisty lód z bossa.
<laughs> Bitej przygotował lód z bossa.
<laughs>
Mhm.
Na polanie, w sensie na zewnętrznej krainie.
Zostajesz aresztowany. <laughs> Lądujesz na polu więzienie.
Po co ja mam w ogóle rzucać na ruch?
<laughs>
<laughs> Technicznie rzecz biorąc, może teraz nie będziesz mu e, tero, yy, zestunowany. Skoro cię
Dobra.
O!
wyciągnął z więzienia.
Jest!
To nie działa.
Trybik.
Pokażę, dlaczego to nie jest aż taki śmieć.
Bitej wrócił po przedmiot.
Kurwa, no.
<laughs>
Przybywam po itemy. <laughs>
No ta, jebany tak zapierdala, a nawet tury jeszcze nie miał.
No.
<laughs> Zaczął w mieście, a już jest u bossa.
That is kinda funny. Muszę przyznać.
Cześć, HebbY.
O, of course.
<laughs> No co mam ci powiedzieć? O! Czyżby? Czyżby?
Of course.
A. To teraz jeden.
Sześć, oczywiście.
A.
Kurwa, oczywiście, że sześć.
<laughs> Eee, czy ja się chcę odrzucić kartę przygody? Nie, no zregeneruj się. I z czterech punktów mam siedem!
Mm.
On miał chyba duży modyfikator.
Na pewno. A.
Nie, on nie ma modyfikatora.
Uj, no to lecimy do niego.
Przynajmniej nie pisze. Pisze, że jeśli zgromadzi dwadzieścia przeciwników, ale... A, bo on cały czas biegał i pożerał przeciwników. Uuu. No, za każdego przeciwnika ma modyfikator.
Plus jedenaście.
No.
Coś mi się nie udało <laughs> w tym misternym planie.
A, zajebiście.
To jest jeden do rzutu. A czemu drugi raz straciłeś turę?
Nie wiem, nie miałem tury odkąd byłem w więzieniu. O co ty mnie pytasz?
<laughs>
Ze cztery tury mnie już ominęły.
Dlaczego ja swoją straciłem?
Nie wiem, mam już powoli dość tej rozgrywki, bo kurwa <laughs> nic nie można zrobić, no.
<laughs>
Trzeba było derać za smokami.
Nie, czekaj, ruszasz się teraz.
No jest to z moja kolej. No. Już do pająka. Niech chociaż on mnie zajebie.
<laughs> Burza magmy.
A, to miałeś na myśli przez fetysz. Nie stópki, <laughs> pająki.
Nie, bitey teraz wybiera, co niszczy na mapie.
Wybieram? Mogę kontynuuj tylko dać.
Chyba tak. Nie. Zapuściłeś cleara.
Hmm. Dawno nie mieliśmy board cleara.
A teraz co zrobisz?
Teraz sobie wybiera.
Wybierasz coś dla siebie?
Nie, nie wybieram. <laughs>
A, nie.
Palisz stali?
Nie wiem, kurwa, mam tylko opcję kontynuuj. Co kliknę na coś, to nie zaznacza tego nawet. A już kurwa zasysa.
Nie.
Nie chcę, kurwa!
Aż cztery cię ściągnęło?
W- w- wracasz do Susa.
Dobra, jest martwy chyba.
O nie.
Okej.
Cześć.
No, ja jestem też martwy, bo do mnie przyszedł Kernos.
Ja pierdolę, co się tutaj odkontynuuje.
Mogę już wyjść.
No dobra, starożytne bestie chyba na sam koniec wrzucę.
Mhm.
<laughs> On jeszcze jakaś się w ogóle... Tak, jeszcze się pojawi.
Co?
<laughs> Kurwa, nie wiem.
Bestia, a co kurwa?
A.
Bitey opuścił grę.
Mam dość, kurwa.
<laughs> Kończymy.
Cztery tury mi minęły, żeby później, jak już będę miał dwie tury, to i tak paść. Pierdolę to.
<laughs> Dobra. No to uznajemy, że ten, że koniec.
Że wygraliśmy.
Tak, wygraliście. Kurwa, cztery tury mi ominęły, przeżyłem z jednym H P, że, żeby później dostać takie rzuty, że i tak przyjdzie do mnie kolejny, kurwa, bestia i mnie zajebie.
<clears throat> To znaczy tak naprawdę jakbyś nie podnosił tych moich przedmiotów, to byś przeżył.
Chuj się wszyscy, wiesz.
Bo... Z, za...
<laughs>
<laughs>